Obra przełamała złą wiosenną passę, a Warta sprawiła niespodziankę w Pobiedziskach. To tylko dwa z wielu wartych uwagi wydarzeń minionego weekendu. Sprawdźmy, co jeszcze zdarzyło się w 22. kolejce artbud Group czwartej ligi. Sponsorem tytularnym rozgrywek jest artbud Group, deweloper przestrzeni premium. Zaczynamy od meczu w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie Ostrovia podejmowała Wiarę Lecha. Worek z bramkami rozwiązali poznaniacy, a konkretnie Krzysztof Ratajczak, który zaliczył trzeci mecz z rzędu z trafieniem. Jeszcze przed przerwą do wyrównania pięknym strzałem z rzutu wolnego doprowadził jednak Dawid Przybyszewski. Gospodarze ofensywę kontynuowali w drugiej części spotkania. Po kwadransie na prowadzenie wyprowadził ich Derwich. Niecałe 20 minut później zaliczka Ostrovii jeszcze bardziej urosła, a celnie z 16 metra przymierzył Pesz. Ostatnie słowo należało do Dawida Przybyszewskiego, który popisał się fantastycznym rajdem po skrzydle, kompletując tym samym dublet. Do hitowego pojedynku doszło w Lesznie, gdzie Polonia podejmowała Nielbę. Chwilę przed przerwą prowadzenie objęli przyjezdni dzięki trafieniu Gruszki. W drugiej połowie do siatki trafiali już jednak tylko poloniści, a konkretnie Michał Skrzypczak. Po nieco ponad godzinie gry doprowadził do wyrównania strzałem z 11 metra. Również uderzeniem z wapna dał gospodarzom komplet punktów, wygrywając po raz drugi w sobotę pojedynek oko w oko z Patrykiem Łagodzińskim. Powodów do radości nie mieli kibice drugiej drużyny z Ostrowa Wielkopolskiego. Wynik meczu Centry z Wiktorią już w szóstej minucie otworzyli goście, a konkretnie Mikołaj Jankowski. Do szatni zespoły schodziły jednak przy wyniku remisowym, bo w końcówce pierwszej części gry wyrównał Sztukowski. Po przerwie do siatki trafiali już jednak wyłącznie wrześnianie. Najpierw na ponowne prowadzenie Wiktorię wyprowadził Kwaśny. A w doliczonym czasie rezultat uderzeniem z rzutu karnego ustalił Jankowski. Była to jego 18. bramka w tym sezonie.
Szans swoim rywalom nie dała w sobotę Korona Piaski, która pewnie pokonała Jarotę. Losy spotkania rozstrzygnęły się już w pierwszej połowie. Wynik po 11 minutach gry otworzył Sforacki. 6 minut później było już 2-0, gdy pewnie z 11 metra uderzył Rerak. Ostatnie słowo przed przerwą należało do Budzynia, który wykończył akcję. W drugiej połowie kibice zobaczyli tylko jedno trafienie. Efektowną wygraną swoim golem podsumował Jurkiewicz. Kolejną wygraną do swojego dorobku dopisał lider ze Stęszewa. Tym razem pozostawił on w pokonanym polu Piasta Kobylnica, zdobywając po golu na połowę. Przed przerwą do siatki przyjezdnych trafił Rejniak. Natomiast w drugiej połowie wynik spotkania ustalił Jakub Rasiak. Remisem zakończyły się derby LKS-ów. Jako pierwsi z gola cieszyli się zawodnicy tego ze Ślesina, gdy po niecałej pół godzinie gry do siatki trafił Ronaldo Jesus. Ekipa Żubra do remisu doprowadziła 12 minut później, gdy pięknym strzałem z dystansu popisał się Mikołaj Wyborny. Passę meczów bez wygranej przełamała w 22. kolejce Obra Kościan. Obrzanka pokonała na wyjeździe Polonię Golina 1-0, a jedynego gola zdobył Jakub Kieliszewski. Niespodzianką zakończyło się starcie w Pobiedziskach, do których przyjechała walcząca o utrzymanie Warta Śrem. To właśnie goście rozpoczęli strzelanie, gdy w 21 minucie z bliska trafił Jakub Wawrowski. W 37 minucie był już jednak remis, gdy z wapna nie pomylił się Żołądkiewicz. Worek z bramkami w drugiej połowie ponownie rozwiązali przyjezdni. Tym razem do siatki gospodarzy pięknym lobem trafił Przybecki. Huragan po raz drugi było jednak stać na odpowiedź. Tym razem do remisu doprowadził Piceluk. Ostatnie słowo należało jednak do gości. Ważne 3 punkty uderzeniem z karnego zapewnił im w doliczonym czasie Patryk Goliński. Bezbramkowym remisem zakończyło się jedyne niedzielne spotkanie, w którym punktami podzieliły się Polonia Chodzież i Mieszko Gniezno.
Lipno z 15-punktową zaliczką nad resztą stawki. Do zmian doszło za plecami lidera. Na podium po weekendzie plasują się jeszcze Obra Kościan i Polonia Leszno. Ważne 3 punkty pozwoliły Warcie Śrem zbliżyć się do miejsc gwarantujących pozostanie w lidze na kolejny sezon. Walka o utrzymanie zapowiada się fascynująco. W klasyfikacji strzelców do lidera zbliżył się Mikołaj Jankowski, który w sobotę dołożył do swojego dorobku 2 trafienia. W najbliższy weekend 7 rozstrzygnięć poznamy w sobotę, a 2 w niedzielę. Do zobaczenia na trybunach.